Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj taki vlog odnośnie katastrofy, odnośnie sytuacji nad rzeką Odrą. W tym temacie zostało bardzo dużo powiedziane. Ja przedstawię inny punkt widzenia. Ogólnie wydaje mi się, że prawdy bardzo możliwe, że tak naprawdę nie poznamy, ale o tym za chwilę. Większość została już powiedziana na innych kanałach wędkarskich, między innymi o wędkarstwo.pl. Ja Wam przedstawię taki trochę inny punkt widzenia i opowiem o sytuacji z mojej okolicy, też z rzeką, ale znacznie mniejszą rzeką. O tym, jakie są układy, o tym, co się odwala, o tym, co się dzieje. A więc tak, na sam początek, aby rozjaśnić temat, wspomnę o sytuacji z wiosny tego roku. Rzeka Krzna, ona przepływa przez Białą Podlaskę, przez Międzyrzec Podlaski. Ona się mieści tutaj na Lubelszczyźnie bardziej. No i była taka sytuacja w tym roku, że też trochę tych zdechłych ryb było na początku wiosny. I tak naprawdę nikt oficjalnie nie powiedział, przez kogo to jest, ale nieoficjalnie wiadomo. W mojej okolicy jest pewna firma produkująca energetyki oraz różne napoje typu Tiger, Black i inne napoje. Jest to potężna firma, bardzo duża firma, zatrudnia wiele, wiele osób i ta firma handluje prawie praktycznie z całym światem. I wiecie, takie duże firmy w internecie promują to, że są ekologiczni, są eko, eko, różne tam sadzonki, sadzą drzewa, wysyłają pomoc dla Ukrainy, no i wiecie, tego typu tematy, jak coś to oni są spoko, eko, dbają o środowisko i takie tam. A teraz wam przedstawię, jak to wygląda z drugiej strony medalu. W tej dużej firmie właśnie w mojej okolicy pracował mój kolega świętej pamięci już, który nie żyje. I właśnie opowiadał mi, jak tam wygląda sytuacja ze sanepidem, z ekologami, z łapówkami. Teraz tam pracuje akurat jego tato przez wiele, wiele lat. No i z tego, co on mi opowiadał, no to gdy masz taką dużą firmę i masz hajs i przyjeżdża sanepid, to lecą łapówki, lecą koperty, lecą łapówki, ścieki są normalnie spuszczane do rzeki, spuszczane do wody. Kontroli żadnej nie ma, kontrola przyjeżdża, to leci łapówka, leci hajs, masz hajs, to masz władzę i tak to wygląda, ryby potem się trują. I ogólnie jeśli ktoś ich zaatakuje, ktoś zaatakuje taką większą firmę, to ta firma ma prawników, ma hajs i może z nami zrobić co tylko chce. I ogólnie też te firmy mają hajs, aby uciszać pewne sprawy, więc do nich za bardzo oficjalnie nie dojdziemy. A jak dojdziemy, to potem na nas są pozwy. No właśnie, o tej sytuacji, o której mówię, no to wiosną ta właśnie pewna firma produkująca różnego rodzaju napoje struła trochę ryb na rzece Krznie. Widziałem filmiki, widziałem fotki, widziałem te spływy, widziałem to, jak to właśnie te ścieki tam płyną, ale o tym w mediach za bardzo się nie mówiło. Było to uciszone, kto wiedział, ten wiedział, ludzie z okolicy o tym wiedzieli, ale dalej to nie szło, bo wiadomo, media, nie media były przekupywane i myślę, że jeśli chodzi o Odrę, też tak może być. Ja nie zakładam, że tak na pewno jest, ale tak może być.
No i co do Odry, to też mi się wydaje, że tam też ścieki z jakichś większych firm mogą być. Tylko te duże firmy mają hajs i zapłacą komu trzeba, by to dalej się nie rozeszło, to jest raz. Druga sprawa, te duże firmy mogą należeć do ludzi z PiSu, mogą należeć do znanych jakichś polityków, czy do ich przyjaciół, do ich znajomych. I to też będzie uciszane, możliwe, że znajdą jakiegoś kozła ofiarnego, złożą to na jakiegoś kozła ofiarnego, na jakiegoś słupa i na tym to się zakończy. Mija 2 tygodnie i nasi politycy, nasi rządzący, w ogóle nikt nie potrafi wyjaśnić sytuacji. No dziwna sprawa trochę, wydaje mi się, że teraz to jest bardzo już mocno nagłośnione i zaraz jakiegoś kozła ofiarnego znajdą, ale całej prawdy bardzo możliwe, że nie poznamy. Też ja już przeglądając sobie te internety, no to widziałem między innymi takie obrazki, niektórzy z okolic Odry, z okolic, przez które przepływa rzeka Odra, nagrywali filmiki, wrzucają te filmiki w internety, jak ścieki z różnych firm wpływają, ale media głównego nurtu tego nie pokazują. No i dodatkowym faktem jest to, że nasze urzędy, gminy, urzędy mają problem z różnymi sytuacjami. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce jest taki duży poziom kolesiostwa, że w urzędach, w gminach, na tych stołkach pracują ludzie, którzy do danej roboty się nie nadają, których pojęcie o tym jest znikome. W Polsce często przy stołkach, przy ważnych urzędach zasiadają ludzie, którzy są rodzinami znanych polityków, znanych wpływowych osób, a te osoby, które zasiadają na tych stołkach, w ogóle nie mają żadnego pojęcia o pracy, którą powinny wykonywać. Ja tak na przykład miałem, gdy zakładałem firmę, gdy zakładałem działalność, poszedłem do gminy założyć działalność. No i co? I na stołku pracowała pani, która nie umiała komputera obsługiwać. Miała fuchę w gminie, pewnie po znajomościach, nie wiem. Tak czy owak nie potrafiła komputera obsługiwać, to przez komputer się zakładało działalność i ja musiałem za nią wpisywać literki, uczyć ją, jak się wpisuje dużą literę, jak się wpisuje ż, jak się wpisuje u z kreską. Takie osoby pracują w urzędach, osoby, które no nie mają pojęcia o pracy, którą powinny wykonywać, a pracują tam dzięki układom, dzięki znajomościom. To jest taki inny punkt widzenia, bo w mediach za bardzo aż tak dużo o tym się nie mówi. Takie jest moje zdanie, każdy swoje zdanie może mieć, no wiadomo, inne. Piszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jakie jest wasze zdanie. Bardzo możliwe, że winnego nie poznamy, bardzo możliwe, że prawdy nie poznamy. Ja wam przedstawiłem taki swój punkt widzenia, taki inny punkt widzenia na doświadczeniu ze swojej okolicy. Katastrofa ekologiczna zaczęła się między 26 a 27 lipca w okolicach Oławy i Lipki i wydaje mi się, że tam właśnie powinny być szczegółowe kontrole wszystkich większych firm, każdego ścieku, każdego dopływu do rzeki. To powinno zostać szczegółowo zbadane, ale jak wspominałem wcześniej, jeśli jest to jakaś duża firma, czy firma znanego polityka, znanej wpływowej osoby, no to to będzie uciszone. Tak mi się wydaje. To tyle w tym filmiku. Taki po prostu mój punkt widzenia, troszkę inny niż to, co oglądałem u innych youtuberów. Dajcie znać, co wy myślicie. Za chwilę zobaczycie wyniki konkursu z Za chwilę zobaczycie wyniki konkursu. Za chwilę zobaczycie wyniki ostatniego z konkursów z kanałem Rajlon Wędkarz. Więc jeśli chodzi o katastrofę ekologiczną nad Odrze, to tyle w tym filmiku. Na pewno szkoda tych ryb. Odbudowa zajmie dobre pewno kilka, kilkanaście lat. Kilkadziesiąt wydaje mi się, że nie, ale kilka, kilkanaście lat to na pewno. Przykra sprawa. Ciekawe, czy będzie winny, czy to będzie jakiś słup podstawiony. Nie wiem, zobaczymy, się okaże. Zapraszam na wyniki konkursu i do następnego. Hej, teraz czas na wyniki konkursu z kanału Rajlon Wędkarz. Wylosujemy trzy osoby, które otrzymają nagrody, a więc losujemy pierwsze miejsce, przechodzimy do filmiku z drugiego mojego kanału, gdzie należało napisać komentarz, biorę udział, 900 osób wzięło udział, kopiujemy link do filmu. Kopiuj, wklejamy to w specjalną stronę, która losuje komentarze, filtrujemy zduplikowanych użytkowników, aby niektórzy nie brali po dwa razy udziału. Dobra, i teraz klikamy otrzymuj komentarze, czekamy, aż nam komentarze się załadują i zaraz wylosujemy osobę, która otrzyma wędkę i kołowrotek. 888 osób wzięło udział, klikamy początek. Osoba, która otrzymuje wędkę oraz kołowrotek, jest to Mat Mika. Spoko, biorę udział. Mat Mika, ta osoba niech zgłosi się do mnie na mailu, ewentualnie na mailu rafishsklep@gmail.com, ewentualnie na Facebooku czy na Instagramie poprzez wiadomość prywatną. No i ta osoba z tego konta założonego 13 stycznia musi pod tym filmem, który teraz oglądacie, napisać, o której godzinie wysłała do mnie maila, ewentualnie wiadomość na Facebooku, o której godzinie, jaki dzień, jaka data, tak aby dało się zweryfikować. Dalej. Losujemy teraz drugie miejsce z kanału Rajlon Wędkarz. Kopiujemy link do filmu, kopiuj, wklejamy do programu, wklejone, rozwiązujemy matematyczne równanie. Czekamy, aż nam komentarze się załadują, komentarze się prawie już załadowały. 814 komentarzy, klikamy początek, zestaw przynęt, zanęt, RaFish plus matomiarka otrzymuje Marcin Zabielski. Biorę udział, mega fajny film, na pewno zrobię takie coś u siebie. Standardowo ta osoba założyła kanał 10 kwietnia 2020 roku, więc z tego konta należy napisać tutaj komentarz, o której godzinie do mnie napisałeś wiadomość na mailu lub na Facebooku czy na Instagramie. Dobra, ostatnie losowanie, ostatnia osoba. Kopiujemy filmik z tego filmu, kopiujemy link z tego filmu spod Ekofarmy. Wchodzimy w komentarze, wchodzimy w program losujący komentarze. Momencik, równanie najpierw. To jest 10. Dobra, ładujemy komentarze, komentarze się... Co jest? Coś tam źle chyba wpisałem, nie wiem. Dobra, komentarze się ładują.
Czekamy, aż się załadują i zaraz wylosujemy kolejną osobę. 953 osoby wzięło udział, więc przechodzimy do losowania i miejsce trzecie zajmuje Niwel. Niwel założył kanał, zaraz zobaczymy kiedy. 25 stycznia 2021 roku. Z tego konta musisz napisać komentarz pod tym filmem, który teraz oglądasz, o której godzinie, o którego dnia wysłałeś do mnie maila, ewentualnie wiadomość na Facebooku z swoimi danymi do wysyłki nagród. Nagrody wyślemy w tym tygodniu, to zaraz będzie. Więc dziękuję za wzięcie udziału i do następnego.